Dar obrazy. Niedaleko Tokio żył pewien stary samuraj, wielki wojownik. Zdecydował nauczać buddyzmu zen młodych ludzi. Legenda głosiła, że mimo swojego podeszłego wieku potrafił pokonać każdego przeciwnika. Pewnego popołudnia przybył tam wojownik, znany z całkowitego braku skrupułów. Był znany ze stosowanych technik prowokacji. Czekał, aż jego przeciwnik wykona pierwszy ruch, a będąc obdarzony godną pozazdroszczenia inteligencją, aby naprawić jakikolwiek popełniony błąd, kontratakował z błyskawiczną szybkością. Młody i niecierpliwy wojownik nigdy nie przegrał walki. Słysząc o reputacji samuraja, przybył, aby go pokonać i wzmocnić swoją sławę. Wszyscy uczniowie byli przeciwni pomysłowi, ale stary człowiek zaakceptował wyzwanie. Wszyscy zgromadzili się na miejskim rynku, kiedy młodzieniec zaczął lżyć staremu mistrzowi. Rzucił kilka kamieni w jego kierunku, napluł mu w twarz, wymówił wszystkie przekleństwa pod słońcem, obrażał nawet jego przodków. Po wielu godzinach, kiedy zrobił już wszystko, aby sprowokować samuraja, ale ten pozostał niewzruszony. Na koniec popołudnia, czując się wyczerpany i upokorzony, krewki wojownik odszedł. Uczeń rozczarowany faktem, że mistrz został obrzucony tak wieloma obelgami i prowokacjami, spytał: jak mogłeś znieść takie poniżenie? Dlaczego nie użyłeś swojego miecza, wiedząc nawet, że możesz przegrać walkę, zamiast okazywać swoje tchórzostwo na naszych oczach? Jeśli ktoś przychodzi do was z darem, a wy nie zaakceptujecie go, do kogo on należy? Spytał samuraj. Do tego, kto go przyniósł, odparł jeden z uczniów. Tak samo jest z zawiścią, złością i obrazą, powiedział mistrz. Kiedy nie zostaną zaakceptowane, nadal należą do tego, kto je przyniósł.